You're braver than me, that's for sure. <laughs> We'll get you started.
Cześć, to Filip z kanału Big Phil. Dzisiaj w sobotę od rana. <laughs> Dzisiaj w sobotę od rana mała, krótka sesyjka Wake'a na Fox Lake Park koło Dunbar pod Edynburgiem. E, wrzucę kilka przebitek. Ania nagrała e, cudowne parę, parę filmików, jak i skaczę, jak pływam i, i w ogóle. Także myślę, że było sympatycznie. Znaczy dla mnie było sympatycznie, jestem trochę zmarznięty, bo jednak jest październik i woda miała mniej niż dwadzieścia stopni. E, I pływałem w krótkiej piance, ale zawsze to jest jakieś przeżycie i myślę, że to będzie bardzo dobry prognostyk na tą zimę, ponieważ e, zimą też pływamy na kajcie, ale w grubszej piance. Zapraszam na krótkie wideo. To jest chyba trzecia seria w październiku i zacząłem wpływać na manual pada i od razu później na małego kickera. I fajne połączenie to jest w ogóle manual pad z małym kickerem. Tutaj mały kicker oraz sto osiemdziesiąt stopni z lądowaniem na jedną rękę i drugi mały kicker z drugiej strony i sto osiemdziesiąt stopni lądowanie na jedną rękę. Tutaj próbowałem zrobić trzysta sześćdziesiąt i, i jak widać nie wychodziło. <laughs> Ale i tak było zabawnie. Próbowałem to kilka razy. I Ania to się ze mnie śmieje w ogóle. I mówi, że się boję.
He's too scared. That is enough for me.
Yeah.
Got gloves on, so maybe I should.
Have you got much booked in between now and
Zimno.
I think I've got every weekend, but I might try and
Nagrywam? Nagrywam. Było upalnie, ciepło, jak na październik. szesnastego październik. Października. A tak serio to zimno. Zimno, ale gorąca kawa jest. Ania tutaj miło nagrała. Całusy dla Ani.
O, to chyba wypadł.
Zimno. Polecam każdemu. Polecam każdemu, kto może pływać. Wake jest super. Nawet w październiku. Jest rewelacja. Jutro też, ale jutro w dłuższej piance już tym razem. Kolejny dzień, kolejna sesja, tym razem sesja deszczowa. Oczywiście deszcz, jaki deszcz? To, że pada, nie oznacza, że robimy dzień wolny. I od razu ciśniemy na mały kicker. Szczerze, z wody wyglądają w ogóle te przeszkody na dużo większe niż w rzeczywistości są. Eee, I robi w sumie dosyć mocne wrażenie, to jak się z tego wyskakuje. Ponownie manual pad. A jeszcze wyrobiłem krawędź, już końcówka, jednak wyskoczyłem i było spoko. Ale muszę wam powiedzieć, że w następnym najeździe pojechałem po manual padzie i tutaj za bardzo zeskoczyłem, już nie wykręciłem i bum! I Filip wylądował.
<laughs> Powiem wam szczerze, że poczułem żebra. Naprawdę poczułem żebra i było śmiesznie dla dziewczyn tutaj.
I know.
I znowu próba sto osiemdziesiąt stopni, a i trzysta sześćdziesiąt stopni. Próba przełożenia obrotu drążka. Obrotu. I co? I gleba. Tutaj wbiłem takiego gwoździa tyłem. Niesamowite. Ostatnie dwie sesje. Piękny poranek. To był piątek. Piękny poranek. Pokazuję wam teraz perspektywę z dwóch różnych kamer. Z pomostu e, oraz kamery na kasku z GoPro. Zobaczcie, jak, e, jaka tafla wody. A to, że tak pływam prawa, lewa, po prostu, e, że tak powiem, moczę przeszkody, żeby po nich em, bezproblemowo po prostu sobie przejechać. I znowu uderzam manual pada. I sto osiemdziesiąt stopni na manual padzie, trochę spóźnione, bo dopiero jak zobaczycie, na sam koniec, na zejściu z manual pada dopiero uderzyłem sto osiemdziesiąt stopni. Trochę dużo strachu. Ach. I mały kicker z grabem. Czyli, a, zabrakło chyba centymetra z tego co widzę, dlatego żeby chwycić deskę. Hmm, ponownie chyba trochę lepiej, jednak się ześlizgnąłem z manual pada. I o mało co nie zgarnąłem gleby. Ale było fajnie. Prawie, prawie. Ale ciśniemy dalej. I tutaj, no i ładny wyskok z grabem. sto osiemdziesiąt stopni. Lądowanie trochę na tył. I piękny pióropusz z wody. Piękny pióropusz z wody. Po raz kolejny manual pad. Oczywiście uczę się tych wszystkich e, przeszkód. I szczerze mówiąc wam polecam, abyście też próbowali w pewnym momencie, jak już e, będziecie e, czuli się swobodnie na, na desce, aby spróbować tych przeszkód. Ponieważ naprawdę urozmaica to wasze pływanie, urozmaica to moje pływanie i tutaj box. To w ogóle strasznie wygląda z pozycji wody. Tak wrażenie, jakby to miało z metr wysokości. <laughs> e, ale wjechałem, przemogłem się, wjechałem i teraz nawet zjechałem. Uuu, nie zdążyłem chwycić. E, drążka jak mi odjechał. I kolejny raz wjeżdżam na boksa, zjazd, chwyciłem i cisnę na małego kickera. Jest! Mega fajnie to wyszło. Naprawdę mega fajnie to wyszło. <laughs> Jak widzicie, mega zadowolony. I tutaj macie to ujęcie z GoPro, lekki slow motion, jak zeskakuję z boksa. Krawędź i najeżdżamy na małego kickera oraz lądowanie.
Nie ukrywam, że trochę Was katuję tym, ale uwierzcie mi, że jeżeli zaczynacie lub pływacie, to e, warto próbować i możecie zobaczyć, jakie ja błędy popełniam i co Wy moglibyście zrobić inaczej. Jeżeli uważacie, e, że coś zrobilibyście inaczej lub macie jakieś sugestie, zostawcie je w komentarzach pod filmikiem. To chyba moja najlepsza próba, jedna z najlepszych prób, bo ładnie najechany box, ładnie najechany kicker, sto osiemdziesiąt stopni z grabem. Ale znowu mi drążek uciekł. Tu ładnie, ładnie, ładnie. Krawędź, krawędź, wyskok, sto osiemdziesiąt stopni. Ajajaj, wypuszczony drążek.
To wideo było nagrane w ciągu kilku dni. Będzie kilka fantastycznych fotek. To jest ostatni, ostatnia sesja Wake'a w tym, w tym roku, tutaj na Fox Lake Park. Ekipa tutaj jest fantastyczna. Dzisiaj Callum operował Paul. Także rewelacja. Mega rewelacja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i będziecie również e, wake'owali kiedyś. Mega, mega.
A tutaj mały najazd, e, jak wygląda Wake Park Fox Lake pod Dunbar, znaczy w Dunbar pod Edynburgiem. E, są dwa zestawy wyciągów, dwa zero. I tutaj widzicie, jak operuje się aparaturą od prędkości e, sterowania wyciągiem wake'owym. Kierunek przód, tył, przód, tył lub prawo, lewo, prawo, lewo, w zależności z której <laughs> strony patrzymy. Jedna sesja trwa piętnaście minut i za każdym razem mamy też osobę, która prowadzi wyciąg i często ta sama osoba lub druga osoba, która jest na podejście, daje wskazówki, co można poprawić.
Także to już koniec na dzisiaj, ale mi się ręka trzęsie normalnie, masakra. Także to już koniec na dzisiaj. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że byliście, dzięki wielkie, że oglądaliście, lajkowaliście i zostawiacie komentarze. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos sprzętu wakeboardowego, a propos wake'a tutaj w Szkocji, dajcie znać. Pamiętajcie odwiedzić też sklep skymonster kropka p l, który prowadzę na terenie Polski i Unii Europejskiej. <laughs> Prowadzę zdalnie, w Polsce mam jeszcze dwie osoby, które to e, pomagają prowadzić. Także dajcie znać, e, jak jesteście zainteresowani jakimś sprzętem lub czymkolwiek innym. Co jeszcze? Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trochę akcji, trochę opowiadałem, bo ostatnio jak wrzuciłem filmik z Wake'a, to nic nie opowiadałem. Ale mam nadzieję, że teraz się Wam bardziej podobało. Filmik trochę przydługi jak na Wake, ale co tam. E, najważniejsza fajna zabawa. Gorąco polecam wszystkim e, Wake'a, także pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o komentarzu. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz hashtag wake albo hashtag wakeboarding. E, a także, jeżeli chcecie, zasubskrybujcie kanał, będzie mi miło. Dzięki i do następnego.